Lubisz się tak czasem nim gdzieś wypuścić?
Oj, powłóczyć się okrutnie lubię.
<laughs> W tych złotych bucikach.
Tak, <laughs> felgi robią robotę.
Jesteśmy u Roberta w Rząśni. Przyjechaliśmy do niego 130 km, dlatego, żeby pokazał nam swojego Wolwiaka, prawdziwą motoryzację. Robert, co możesz nam powiedzieć o nim?
No, stare, dobre Volvo.
Zgadza się.
Pierwsze z przednim napędem, 850, bez szaleństwa, dwulitrowy, 126 koni, wolno ssący.
Wydobyty z krzaków i z trawą na kołach.
Tak. Wyciągnąłem go z zastanymi hamulcami, nie był na chodzie, w tej chwili już daje radę.
Rzucają mi się w oczy złote felgi.
Po renowacji kolor z palety Porsche. Taki wybrałem dla odróżnienia.
<laughs> Prawdziwe Volvo, nie to co te dzisiejsze, już troszeczkę z myślą techniczną chińską.
Słuchaj, on ma przejechane dopiero 400 tysięcy, ledwo dotarty. Fotel jest wysiedziany, ale...
<laughs> Powiem ci, że czuję się jak w prawdziwym Wolwiaku. Faktycznie, 413 przebiegu.
Po kierownicy widać.
Tak wygląda kierownica w nowych Wolwiakach po przebiegu 100 tysięcy kilometrów, a nie 400. A jeśli ty masz jakąś ciekawą historię o swoim Wolwiaku, odezwij się do nas i może się spotkamy. Robert, dziękuję ci za nagranie.
Dziękuję również.
Ja go chcę. Ja sobie muszę kupić taki, jestem zachwycona, tak się cieszę.